Trochę nudno się zrobiło. Pójdźmy coś porobić. W końcu w domu. Witaj, szefie. Gdzie zgubiłeś naszego króla? To jest trudna sprawa. Pogubiliśmy się w innych wymiarach. Na niebezpiecznej wyprawie. Witajcie, witajcie, witajcie. Długo was nie było, ale ktoś kto jest w pałacu, kto by bardzo chciał was zobaczyć. Tędy. Witajcie! Choć zostawiłem coś w Ansburgu, to tam popłyniemy? Tak. Popłyniemy se. Witajcie w Ansburgu. Mam zaszczyt was gościć w tym skromnym mieście. Pójdźmy do pałacu. Co? Mam tutaj mapę, która yy, otacza całą krainę Rady Trzech. Tutaj jest wioska, do której pójdziecie i zaatakujecie ją, bo piraci ją dzisiaj lub jutro przejmą. Z tego co wiem. Żegnajcie.
Pójdźmy. Ki, kto wami dowodził? Nie powiem ci nigdy. Ktoś tam był. Musimy zmienić tutaj niestety dowodzenie. Kilku pomocników ci przyjdzie pomóc. Dzień dobry! No, wolałbym sam tutaj zostać, no ale niech będzie. Do widzenia. Witajcie. Chodź. Jak wam poszła misja? Dobrze. Ale ja mam taką sprawę, że ktoś nam umknął, kto dowodził tamtą misją. Może mój przyjaciel y, coś więcej będzie wiedział. Pójdźmy zobaczyć, gdzie mieszka. On mieszka gdzieś w zatokach krańskich, tutaj gdzieś. No dobra, to tam popłyniemy. Hej! Mm. Jesteśmy już. Cześć, witaj. Witaj. Agent piratów jest między wami. Dziękuję za informację, choć nie wiedziałem, że jesteś taki mądry. Do widzenia.
My jesteśmy piraci, dobrzy kamraci, nie lękamy się wód, ani pirackich cud. No.
Witajcie, moi piraci. Dzisiaj mam dla was zadanie, żeby ktoś pojechał i zo- po, popłynął i zobaczył, co robią Rada Trzech. Pójdźcie z nim, kto chce. Rozdzielmy się na inne statki i popłyńmy do naszych krain. To dobry pomysł. No dobra, płynie. Haha, widziałem, co oni robią. <laughs> No dobra, pójdźmy do majora. Yy, majorze Władysław. Wiedzą o tym, że, jest, że jesteś. No dobra, wy zaatakujcie Ansburg, Harburg i krainę Rady Trzech całą. Tak jest. A ty dla mnie przygotuj statek do Króla Piratów. Ha, kim on może być? To, mo, a mo, to, to jest major Władysław! Ja wiem, że to major Władysław. Lecę do Rady Trzech. Poproszę tam, żebyś mnie zawiózł. Ludzie, major Władysław nas okłamał, jest zły. Wiecie, rozumiecie ludzie, no rozumiecie? Tak, rozumiem. Pciu, pciu. Ha, ha, ha. Nie wiedział, major Władysław będzie z nas zadowolony. O! Dziękujemy za uratowanie, ale my lecimy chyba do, do, mojej, do innych miast. Trochę roboty będzie. A, nie wiedziałem, że podbijanie będzie takie łatwe. Witajcie, mam dla was zadanie. Otóż, żebyście zabrali taką mapę w bardzo bezpieczne miejsce. To jest mapa tego miejsca, a ja już idę. Hmm, to chodźcie. E. Witaj. Yy, ładnie się wybuchają te, te królestwa. Nie o to mi chodziło, majorze Władysław. Hmm. Chodź i im powiedz, żeby wy się wycofali do tego statku piratów leci. Tak. No dobra, jak tak jest, rozkaz to już to ruszamy. Trochę roboty do odbudowania będzie. Pewna historia się zamknęła, lecz nie ostatnia. No dobra, my już lecimy na obiad.
Plum. Witaj, majorze Władysławie. <laughs> Jeszcze się zemszczę na Radzie Trzech. Jeszcze się zemszczę, jeszcze mnie pożałują. Uaaaa, jestem zły. Uaaaa. Dalsze losy Rady Trzech odbędą się w serialu Klan Bordowej Tarczy sezon drugi.